Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia Raid cztery. W tym odcinku kontynuacja Ligi Światowej. Przeniosę się na francuską Rivierę. No tutaj oczywiście przede mną ten ostatnio zakupiony Honda z takim napisem Repsol. Myślałem, że w tej grze nie ma jednak tej firmy, a jednak tutaj no mogę powiedzieć, że gra tutaj cały czas mnie zaskakuje z tymi nowymi no, oczywiście trasami, tylko tak jak mówię, fajnie tutaj sobie pojechać na takiej trasie, której nie jechałem, kupić motocykl, którym nie jeździłem, więc tutaj zacznę od tej klasy, o której ostatnio mówiłem, siedemset pięćdziesiąt dziewięćset i pojadę na tą francuską Rivierę. Ja tu oczywiście te trasy, które tutaj są, podblokowywałem, tak żeby mieć ostatnią tutaj trasę na takie zakończenie. Co do motocyklów, to mamy tutaj do dyspozycji K T M-a i tego Agusta Brutale osiemset R R. Ja tylko ją tutaj mogę powiedzieć, silnik zrobiłem w niej, ale jeżeli chodzi o te tłumiki, te w ogóle, że tablice zostawiłem i oczywiście lusterka też zostawiłem, bo bardzo tutaj mogę powiedzieć, że pasuje do tego motocykla taki typowo drogowy motocykl. Dobra, francuska tutaj Riviera. Zobaczę, jak tutaj będzie ładnie zrobione, bo widzę, że tutaj fajne są palmy, które tam były, domek tutaj widać, tutaj widać drzewka. Ja właśnie bym chciał takiego rajda widzieć, taką, że tak powiem, wersję rajda taka na otwartym naprawdę świecie. Naprawdę by to bardzo fajnie wyglądało, bo tutaj naprawdę można zobaczyć różne e, naprawdę opcje i co nam tutaj gra gwarantuje. Ja myślę, że tutaj sobie jednak zwiększę na dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, chociaż nie, bo to jest bardzo krótka, kręta tras-, trasa i chyba to sobie tak zostawię, jak tutaj było. No, nie będę więcej tutaj nic zmieniał i widać, jak to wygląda. Ja bym tak właśnie to wygl-, widział. Na otwartym świecie naprawdę, e, takiego rajda, naprawdę, z takimi zamkniętymi uliczkami, e, z kibicami, którzy tutaj machają flagami. No, byłoby naprawdę co oglądać i byłoby naprawdę, tutaj ładnie tutaj widać kościółek czy coś. No, fajnie by to wyglądało. Naprawdę mogę powiedzieć, że to by wyglądało obiecująco. Ja tutaj muszę się skupić też na trasie, nad nadjeżdżeniem tego, bo jeszcze tej trasy naprawdę nie znam i jadę tutaj po raz pierwszy. Góry z daleka widać. No, ja bym takie trasy chciał, takiego rajda na takim otwartym naprawdę świecie. Wtedy O, tutaj już na limicie biegowym, chociaż mogłem sobie troszkę tutaj z-, inaczej zrobić, jeżeli chodzi, ale tutaj wywrotka, no niestety. Ale widziałem, nawet jakaś taka kałuża, może nawet na nią wjechałem. Taka nierówność była. No, dużo Francuzów pewnie tutaj będzie, no przecież francuska Riviera. No, będę tutaj z Francuzami walczył. Trochę ta Agusta Brutale. Muszę się przyzwyczaić do tego motocykla. Tak, mijam, mijam to. Nie można tutaj... Ach, tutaj bardzo, bardzo, tutaj bardzo... Ach, agresywnie trochę potraktowałem e, tych tutaj zawodników moich, ale... Ach, Włocha mamy tutaj, Włocha mamy. Ale mnie tutaj troszkę zarzuciło, muszę uważać, bo straciłem pozycję na rzecz Portugalczyka. No, zakręt lewo-prawo. Ale to ładnie, słupy widzę tutaj niskiego napięcia. Ach, teraz będzie na limicie dohamowanie do tego zakrętu i uwaga, uwaga, a jest, o, proszę, Amerykanka, Amerykanka Lara. Co ona tutaj robi w Europie? Chyba przyjechała na wakacje. No, tutaj niestabilność troszkę, tutaj. Spokojnie, spokojnie, bo to są trzy okrążenia. Tutaj nie mogę tak, że tak powiem. Dobra, teraz trzeba przycisnąć. No, Lara, na razie. Ach, tutaj ten zakręt muszę wziąć. Ach, tutaj mnie, kurde, wyprzedziła. Z większą prędkością, lepszą precyzją. Tutaj wjechała. Dobra, w lewo. Zobaczymy teraz, jak ten zakręt tutaj pokonasz, Lara. I teraz delikatnie. Ach, tutaj uślizg. No niestety. Poleciałem, złamałem nogi normalnie na tym zakręcie. No, tutaj będę musiał chyba sobie, nie wiem, powtórzyć ten wyścig, bo naprawdę tracę bardzo dużo. Może ich tutaj powyprzedzam, ale tak jak mówię, no nie będę w stanie wygrać tego wyścigu. Ach, tutaj właśnie. Trochę jest to troszkę niedopracowane, jeżeli chodzi o te e, opony. Naprawdę, tutaj są takie uślizgi, że wręcz mógłbym powiedzieć, że trasa, ja bym jechał, nie wiem, po wodzie. Bo to jest normalnie rzecz, no niemożliwe. I tutaj chyba będzie przegrana, no niestety. Tak jest, tu będzie przegrana. Za dużo było wywrotek, naprawdę, w tym tutaj jeździe.
Kontynuuję naprawdę, tutaj chyba sobie kontynuuję to, bo widzę, że tutaj też Agustami jeździli, no wszyscy praktycznie, triumfami tylko jedna osoba. I myślę, albo to powtórzę sobie w tej francuskiej Rivierze, lub po prostu przejdę do naprawdę kolejnego wyścigu, bo y, chyba że wezmę jakiś inny tutaj motocykl, który tutaj będzie sprawiał jakoś lepsze y, tutaj te osiągi. Ja myślę, że też supermoto sobie tutaj pojadę, to też nie będzie faj-, to też nie będzie głupia klasa i tutaj będzie na ten Out, Oulton Park. Tutaj ja sobie tutaj odblokowałem, nawet widzę, że mam do wygrania tego Suzuki Katanę. Wezmę sobie jednak tą trasę, oto ta Husqvarna. Chociaż widziałem, że można kupić oprócz tej Husqvarny jeszcze jakiś taki ciekawy motocykl, którym też nie jeździłem. Jest właśnie ten tutaj T M Racing S M X Supermotor. Oczywiście tutaj mógłbym też sobie zmienić, jakby to powiedzieć, kierowcę, bo tam są różne te kombinezony, ale ja raczej ich tutaj nie zmieniam, jeżeli chodzi o kombinezony. Nie wiem, czy w ogóle ktoś się w to bawi, żeby zmieniać te kombinezony na przykład na takich supermoto klasach albo jeszcze innych. Ja jednak wolę mieć taki kombinezon takiego zawodnika, który tutaj naprawdę konkretnie, o tutaj do, do dziesięciu, właśnie tutaj daję do dziesięciu, żeby miał większą tutaj prędkość, bo jednak ten tor wymaga trochę szybszego tutaj czasu. Widzę, że tutaj trzeba chyba czasówkę pyknąć, więc tutaj będzie taki odcinek troszkę ze czasówki. No, zobaczę, czy mi się uda. Ale i proszę, mamy już zmieniony nawet kask w tym moto. Zobaczę, czy mi się uda to za pierwszym razem z takiej tutaj czasówki zrobić. Troszkę. No, zobaczę, zobaczę, jak on tutaj... Będę musiał uważać, żeby nie wyjechać za tor w takim supermoto. No, tutaj ładnie zakręt biorę. No, tutaj też mogę powiedzieć, że całkiem taka przyjemna tutaj jest trasa. Naprawdę. I łatwa. Tu jest akurat taka przyjemna, łatwa trasa, a tym motorkiem supermoto się fajnie jedzie naprawdę w zakrętach, bo można dodawać gazu i naprawdę ten motor tutaj się nie pośliźnie, nie wywrócimy się. Naprawdę tutaj, ach, tutaj ładnie, nie wiem jaki tutaj czas będę miał, ale już tak na limicie biegowym już jadę.
O, czterdzieści, czterdzieści, minuta siedem muszę tutaj zrobić. Coś mi się wydaje, że chyba będzie ciężko. Chociaż nie wiem. Ach, tutaj niestety się wywaliłem. Nie wiem, czy bym w ogóle to zaliczył, ale tutaj naprawdę fatalnie, fatalnie mi to naprawdę dzisiaj idzie. Hmm, oczywiście w tym odcinku. No trzeba tutaj jeszcze restart zrobić, chociaż myślę, że z biegami trzeba coś też pokombinować. E, chyba tutaj na jedynkę, tutaj dwójkę, trójka, czwórka, piątka, tak sobie tutaj to zrobię. No i jeszcze raz tutaj zacznę, żebym miał troszkę większą prędkość maksymalną, bo widziałem, że tutaj na limicie wręcz jechał. Trzeba sobie tutaj troszkę podbić tę prędkość i spróbować jeszcze raz pojechać. No za pierwszym razem to muszą naprawdę mistrzowie tutaj wręcz jechać, a ja tutaj jadę pierwszy raz na tym motorze, oczywiście nagrywając ten odcinek. A tutaj ładnie. Zobaczę, ile tutaj wyciśnie ten motocykl. jeden siedem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, tutaj dalej. Chyba jeszcze coś z biegami musiałbym zrobić, bo naprawdę też na limicie jadę. Tutaj na limicie jechałem. No spróbuję, spróbuję, bo tutaj naprawdę jeden błąd i po prostu e, po teście naprawdę. Tutaj chyba gdzieś e, zrobiłem, zaliczyłem wręcz glebę. Za dużo gazu w zakręcie. Może nawet tutaj chyba było. O, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund. To chyba było tutaj, tutaj zaliczyłem tą glebę. Za dużo gazu w zakręcie widziałem i było lekkie naprawdę podbicie. A teraz trzy, cztery, pięć, sześć, złoty medal. No, ładnie, ładnie. Za drugim razem nie ma źle. Niektórzy potrafią to zrobić za pierwszym razem. Naprawdę tutaj szacun dla tych, którzy od razu to potrafią zrobić. Myślę, że na manualnej skrzyni to jest naprawdę tutaj, że tak powiem, łatwiej do zrobienia. Oczywiście z Suzuki tutaj zdobyłem, wygrałem ten tutaj motocykl z Suzuki w taki katana. O, fajny tutaj ma na ten wyświetlacz, chociaż mi się nie podoba w ogóle ta sylwetka tego.
Suzuki. Oczywiście tutaj zaliczony kolejny e, wyścig. Myślę, że już w następnym odcinku tutaj sobie pojadę. Jeżeli chodzi o tą Rivierę, no to tutaj sobie sam tutaj zaliczę. No niestety mi się tutaj nie udało, za dużo upadków było na tym torze i myślę, żeby tutaj zakończyć taki króciutki odcinek związany z tą serią, bo tak jak mówię, tutaj będę tylko pokazywał te tory, które nie jeździłem takimi fajnymi motocyklami, które można sobie naprawdę tutaj pojeździć, bo też mogę tutaj zdradzić, co tutaj jest w tej kategorii. Jak to zobaczyłem, to normalnie powiedziałem wow, bo tutaj są te trasy kosmicznie bardzo długie. Można tutaj zobaczyć, dwie minuty osiemnaście trzeba tutaj zrobić. Tutaj jest długa pięć okrążeń. Na takiej trasie, gdzie dwie minuty się jedzie, no to dziesięć minut się jedzie. Tutaj już nie mówię o tym trasie, to jest cztery i pół, pięć minut się jedzie, a jak ktoś tutaj daje pięć okrążeń na tej trasie, to będzie mega, mega dużo, długo się jechało, trzydzieści pięć minut nawet tutaj, naprawdę, a już nie mówię o tej trasie, Nürburg, Nürschlese czy Nürschlasse, tutaj jest ta cała trasa też bardzo długa, siedem minut, jeszcze czasówka i nie mam pojęcia, jak tutaj będzie z tą czasówką. Jak ktoś tutaj glebnie, to dziękuję, do widzenia, to będzie najgorzej, jak w ostatnim zakręcie to zrobi, no i nie przejedzie i siedem minut ma z głowy. Także takim krótkim odcinkiem tutaj kończę oczywiście rajda i myślę, że tutaj będzie kontynuacja w tej klasie sześćset C C też na nowej, fajnej trasie. Także jak Wam się podobał ten odcinek, subujcie, oczywiście udzielcie komentarzów, nie zapominajcie o dzwoneczku, bo tak jak mówię, mogą być naprawdę dwa odcinki z tej serii, także do zobaczenia.